Witam Was wszystkich bodajże na 59. odcinku z serii Pogromcy Mitów w grze GTA San Andreas na moim kanale. Do dzisiejszego filmu przygotowałem 7 mitów do zbadania i za chwilkę pokrótce pokażę Wam, na czym będą one polegały. W pierwszym micie zobaczymy sobie, która z rzeczy, spray czy gaśnica, jest lepszym narzędziem do zabijania. W drugim micie z kolei zobaczymy sobie, czy ogień jest groźny dla CJ'a, gdy ten znajduje się w powietrzu. Dalej spróbujemy zaprosić panią lekkich obyczajów do samochodu, podczas gdy będziemy mieli wanted level. W czwartym micie odwiedzimy sobie Los Santos zaraz po misji Król na wygnaniu i będziemy w tym mieście szukać członków gangu Varrio Los Aztecas. Dalej zobaczymy, czy wejście do wozu z hot dogami dodaje życie CJ-owi. W szóstym micie zobaczymy z kolei, jak wygląda palenie gumy w kombajnie. No i na koniec zobaczymy sobie, czy otyły CJ powoduje większą falę, wskakując do wody. Zachęcam także do wejścia na mojego Facebooka oraz na drugi kanał. Tymczasem będziemy sobie zaczynać. Życzę dobrej zabawy, zapraszam. Market z grami, doładowaniami PaySafeCard czy Sharkami do GTA Online, czyli Eneba.com, to gwarancja zadowolenia oraz niskiej ceny. Aktualnie serwis oferuje promocję na gry z serii Doom z okazji niedawno wydanej gry Doom Eternal. Ponadto fajne ceny są także na gry z kategorii Survival oraz na Fortnite'a plus na różne rzeczy z Fortnite'em związane. W celu zobaczenia tych promocji należy wejść w zakładkę Bądź Bezpieczny lub Fortnite Sezon 2, w zależności od tego, czym jesteście zainteresowani. Na Eneba.com dostępny jest stale całodobowy support, który pomoże Wam w razie niejasności. Polecam i zachęcam do zakupów w serwisie Eneba.com. I tak oto przechodzimy sobie do pierwszego mitu dzisiejszego odcinka. Użytkownik Sonson35 napisał, że spray szybciej zabija niż gaśnica. Wydaje mi się, moi drodzy, że raczej badanie tego mitu bez podzielonego ekranu się nie obejdzie, chociaż z tego co widzę, no puszka ze sprayem zabija bardzo, ale to bardzo szybko. Dodajmy sobie do ekwipunku CJ'a gaśnicę, właśnie to uczyniliśmy i zobaczmy, czy gaśnica jest w stanie też w miarę szybko zabić pedów w tej grze. No moim zdaniem gaśnica, podobnie jak puszka ze sprayem, robi to bardzo, bardzo szybko. Być może minimalnie wolniej, ale naprawdę jest to czas nieznaczny. Spróbujmy to zrobić bardzo szybko i dokładnie, tak samo jak z puszką ze sprayem. Ped, jak widzicie, padł dość szybko. Podejdziemy sobie jeszcze raz do jakiegoś tam przechodnia i zobaczymy, jak tym razem szybko ta puszka ze sprayem zabije peda. No kurczę, powiem wam, że na oko jest mega ciężko cokolwiek powiedzieć. Ciężko jest stwierdzić, czy mit jest prawdziwy, dlatego też podzielimy sobie ekran i tam zobaczymy, jak to dokładnie wygląda.
Simon Music napisał, że podczas płonięcia CJ'a pasek zdrowia szybko maleje, jednak jeśli podczas gdy CJ się pali będziemy skakać, pasek gdy będziemy w powietrzu nie będzie uciekał. Ogólnie mit tego użytkownika był napisany dość chaotycznie, niemniej chyba doskonale wiemy, na czym mniej więcej ma to wszystko polegać. Oczywiście, gdy tak jak autor tego mitu napisał, wejdziemy sobie w ogień, no ten pasek życia maleje, spada jak zwał, tak zwał dość szybko. Zobaczmy sobie z kolei, jak to wygląda, gdy CJ jest w powietrzu. Moim zdaniem wciąż to wszystko ubywa i tutaj jakby nie ma żadnej różnicy w porównaniu do tego, gdy normalnie sobie z CJ-em biegamy. Jedyne, co możemy jeszcze zrobić, żeby dokładnie ten mit zbadać, to skoczyć z bardzo wysokiego budynku. Wtedy CJ przez długi czas będzie znajdował się w powietrzu. No i zobaczymy, czy ten pasek przestanie spadać. No, what the fuck, widzieliście to? No to CJ miał niezłego farta, że przeżył ten upadek z tak dużej wysokości. Myślę, że ta próba pokazała nam dość jasno, jak to wszystko wygląda, podobnie zresztą jak poprzednia. Mit jak dla mnie możemy sobie obalić. Przechodzimy sobie, moi kochani, do kolejnego mitu w tym odcinku. Ja aktualnie zespawnuję sobie jakiś dość dobry samochód, żeby panie lekkich obyczajów z wielką chęcią do niego wsiadały. Zdobędziemy sobie aktualnie z dwie, maksymalnie trzy gwiazdki pościgu, ponieważ jest to warunek konieczny do przetestowania tego mitu. Jeden z widzów napisał bowiem, że nie da się zaprosić pani lekkich obyczajów do auta, gdy mamy Wanted Level. Ja już dwie gwiazdki Wanted Levelu sobie jak najbardziej zdobyłem. Aktualnie szukam prostytutki, co nie jest często zadaniem prostym, natomiast w tym momencie poszczęściło mi się, ponieważ właśnie jedną spotkałem. No z tego co widzimy, ta raczej nie jest zainteresowana tym, żeby wsiąść do auta CJ-a, także no spróbujmy znaleźć kolejną i zobaczyć, czy kolejna właśnie będzie chciała do naszego samochodu wsiąść. No i moi drodzy, przechodzimy do kolejnej próby. Zobaczmy, czy tym razem prostytutka będzie chciała wsiąść do naszego samochodu. No jak widać, ta reaguje tak samo jak ta poprzednia. No i póki co wszystko wskazuje na to, że chyba autor tego mitu się raczej nie pomylił. Zmniejszyłem aktualnie poziom poszukiwania do jednego i zobaczymy, czy tym razem prostytutki będą chciały wsiąść do naszego samochodu. No ta zaproponowała chyba CJ-owi to, że wejdzie do auta, ale jak widać chyba z tego zrezygnowała. Zobaczmy, czy być może tym razem będzie nieco inaczej, czy ta pani lekkich obyczajów będzie chciała wejść do auta. No jak widać chyba raczej też nie. Tutaj na szczęście mamy ogólnie jeszcze jedną prostytutkę, może tym razem ta wsiądzie do naszego pojazdu. No też jak widzimy chyba raczej nic takiego nie będzie miało miejsca. No i prawdopodobnie ta pani też do naszego pojazdu nie wsiądzie.
Po misji Król na Wygnaniu nie spotkamy w Los Santos ani jednego członka gangu Varrio Los Aztecas. Aktualnie mam wczytanego questa o nazwie Body Harvest. Jest to zadanie jedno przed właśnie misją King in Exile, chyba tak to się czyta. No i wypadałoby się teraz przenieść na terytoria gangu Varrios Los Aztecas i zobaczyć, czy tak samo jak gangu GSF tych członków też nie możemy znaleźć na ulicy Los Santos. No moi kochani, jak doskonale widać, gang Varrios Los Aztecas pojawił się na ulicach Los Santos bardzo szybko. Z tym, że z tego co widzę, no nie są oni chyba zbyt ucieszeni z widoku CJ'a i tak no chyba raczej nie są zbyt pozytywnie do niego nastawieni. Widzę, że chodzą za CJ-em i chyba za niedługo będą chcieli mu zrobić krzywdę. No właśnie, co w teorii chyba nie powinno mieć zbytnio miejsca, ponieważ no generalnie ten gang jakoś tak dość neutralnie był do CJ'a nastawiony i raczej mu krzywdy nigdy nie robił. Niemniej jeżeli chodzi o ten mit i o to, co napisał autor, no jest to fake, no i musimy sobie ten mit najzwyczajniej obalić. Ja dosłownie przed momentem tapnąłem się na parking tutaj przy tej całej zajezdni. Bardzo często spawnuje się tutaj pojazd, w którym siedzi gościu sprzedający hot dogi. Teraz oczywiście jak na nieszczęście go aktualnie nie ma. W każdym razie użytkownik Explorite napisał, że wejście do wozu z hot dogami dodaje nam życia. Sprawa godna uwagi i dlatego też z wielką przyjemnością sobie to wszystko przetestuję. Oddalę się na troszkę, no właśnie, od naszego parkingu. No i pojazd już powinien się tutaj zespawnować. Zobaczymy, czy jak do niego wejdziemy na miejsce właśnie kierowcy, to czy CJ otrzyma nieco życia. Najpierw sobie nieco tego życia odbierzemy, żeby oczywiście można było to tak naprawdę zbadać. Wsiadamy za chwilkę do pojazdu i zobaczymy, czy nieco pasek życia nam wzrośnie. No moi drodzy, z tego co widać, pasek wzrósł i to wzrósł dość wyraźnie. Ciekawe też jest to, że gościu zniknął z tego pojazdu, a nie, schował się, przepraszam, chyba się wystraszył no i po prostu sobie kucnął z tego wszystkiego. Oczywiście wykonamy sobie jeszcze jedną próbę, aczkolwiek myślę, że ona pokaże dokładnie to samo co próba numer 1. Niemniej wsiadamy do pojazdu, no i jak widzimy, pasek życia raz kolejny się zwiększył, także jak dla mnie sprawa jest jasna, mit możemy sobie potwierdzić.
Kolejny mit odcinka będzie dotyczył kombajna Harvestera. Z racji tego, że jest to mit związany właśnie z tym pojazdem, przeniosłem się na obszary pozamiejskie. Autor szóstego mitu odcinka napisał, że kombajn pali gumę wszystkimi kołami. No powiem szczerze, że ja z wielką chęcią chciałbym to zobaczyć i za chwilkę też zobaczymy, czy tak to właśnie będzie wyglądać. Liczę, że jak najbardziej tak. Naciskam WS. No i powiem wam, że łapię się za głowę, bo jak to jest możliwe, że pojazd pali gumę na cztery koła? Chyba zbytnio nie ma co z tym jakoś mocno dyskutować i mit trzeba najzwyczajniej potwierdzić. Niestety przechodzimy już do ostatniego mitu dzisiejszego filmu, moi drodzy. Powiem wam, że chyba jesteśmy w lokacji, która najbardziej się nadaje do właśnie zbadania tego mitu. W każdym razie podobno, gdy CJ ma tłuszcz na 100% i jak wskoczy do wody, to fala będzie większa niż jakby CJ był chudy. Mi się ogólnie wydaje, że badanie tego mitu nie przejdzie chyba bez podzielonego ekranu, żeby sobie to jakoś wszystko porównać. Zobaczmy póki co, jaką CJ wywołuje falę, a właściwie jaki rozprysk może, gdy jest chudy. Trzeba ogólnie przyznać, że jak na taką wysokość jest to rozprysk no nie za wielki. Jestem bardzo ciekaw, jak to będzie w przypadku maksymalnej otyłości CJ'a. Przed sekundką sobie wpisałem kod na maksymalną otyłość CJ'a. No i mi się osobiście wydaje, moi kochani, że ten rozprysk jest dokładnie taki sam jak w momencie, kiedy CJ był chudy. Zobaczmy sobie raz jeszcze. No tak, ja osobiście żadnej różnicy nie widzę. Za chwilkę sobie to zobaczymy raz jeszcze właśnie na podzielonym ekranie, aczkolwiek mi się wydaje, że chyba takiego szczegółu, przepraszam, twórcy tej gry do GTA San Andreas niestety nie zaimplementowali. No tak, moi drodzy, ja osobiście sobie to sam zobaczyłem na podzielonym ekranie przed sekundką, ponieważ byłem mega ciekaw, jak to wygląda. Teraz jeszcze zobaczę to samo z tym, że na limiterze klatek, ponieważ wiem, że ta woda nieco inaczej na limiterze oddziałowuje. No tak, ale wydaje mi się, że chyba raczej limit klatek tutaj nic nie zmienił i dalej zarówno chudy CJ, jak i gruby CJ powoduje dokładnie taki sam rozprysk. Taka jest moja opinia i chyba przy tym zostanę. Oczywiście dajcie znać, co na ten temat sądzicie, pisząc komentarz. Natomiast mi się wydaje, że chyba raczej będziecie ze mną zgodni, ponieważ no, jeżeli ta jakby różnica jest, to jest minimalna i ciężko ją bardzo zauważyć, nawet na podzielonym ekranie.